Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry. Witajcie w odcinku, w którym opowiemy dzisiaj sobie o niezwykłym, bardzo pomocnym i mogę powiedzieć wszechstronnym czasowniku get. Zaraz zobaczycie, no a raczej wysłuchacie, co można z niego wykrzesać. Przedstawię Wam też najważniejsze zastosowania, bo jest tego rzeczywiście dużo. I omówienie wszystkiego byłoby bardzo nużące dla Was, ale może i nawet niemożliwe, dlatego że te nowe wyrażenia cały czas się tworzą. Zapraszam Was więc do pobrania karty pracy z obszernym materiałem dotyczącym czasownika get ze strony w w w kropka monika podbielska kropka p l, odcinek sześćdziesiąty trzeci. Znajdziecie tam także ćwiczenie, aby sprawdzić, czy rozumiecie i wiecie, jak posługiwać się czasownikiem get. Czasownik get jest jednym z najpopularniejszych czasowników w języku angielskim i bardzo wcześnie zaczynamy się go uczyć, ponieważ jego znaczenia są takie zupełnie podstawowe. Posiada właśnie on takie znaczenia dosłowne, ale tworzy też bardzo często wyrażenia i wyrażenia idiomatyczne, a także tak zwane phrasal verbs, czyli czasowniki frazowe, to znaczy czasownik z dodanym przyimkiem, który zyskuje zupełnie nowe znaczenie. Czasownik get tak szerzej warto znać jeszcze z jednego powodu. Tak zwani native speakerzy, czyli rodzimi użytkownicy języka, uwielbiają go wsadzać, jak to się popularnie mówi, gdzie tylko się da. Jeżeli spróbujecie też tak robić, to śmiało możecie udawać, że też jesteście takim właśnie native'em. A teraz posłuchajcie, jak to działa. Czasownik get jest czasownikiem nieregularnym. Jego formy to get, got, got albo get, got, gotten. Forma gotten jest używana w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. Po pierwsze więc podsumujmy podstawowe dosłowne znaczenia get. Po pierwsze, get oznacza dostać. Na przykład get an email, dostać maila. Get a present, dostać maila. Get a job, dostać pracę. Get a degree, zdobyć jakiś tytuł naukowy. Na przykład I got over one hundred emails this morning. Dziś rano dostałem ponad sto maili. I got over one hundred emails this morning. She got an M A in linguistics last year. W zeszłym roku zyskała magistra z lingwistyki. She got a M A in linguistics last year. It's difficult to get job as manager. Trudno jest dostać pracę jako menadżer. It's difficult to get job as a manager.
Po drugie, get oznacza dotrzeć gdzieś, dojść, dojechać. Get to work, get home. Na przykład, how much time does it take you to get to work? Ile czasu zajmuje ci dojechanie do pracy? How much time does it take you to get to work? We usually get to my parents' house in two hours. Zwykle docieramy do moich rodziców w dwie godziny. We usually get to my parents' house in two hours. Po trzecie, get oznacza przynieść coś komuś. Uh, get uh, a glass of wine, get some coffee. Na przykład, do you want me to get you something? Chcesz, żebym ci coś przyniósł? Do you want me to get you something? Please get a glass of water for me. Przynieś mi szklankę wody, proszę. Please get a glass of water for me. A teraz przejdziemy do trochę innych zastosowań czasownika get, czyli w różnych wyrażeniach. Get w wyrażeniach z przymiotnikiem, przysłówkiem oznacza zmianę statusu, proces przechodzenia. Czy jeżeli mamy na przykład słowo late, późno, i powiemy get late, oznacza to, że robi się późno. Old, stary, get old, starzeć się. Dark, ciemno, ciemny, get dark, ściemniać się. Married, zamężna, żonaty, get married, więc wziąć ślub. Difficult, trudny, get difficult, robi się trudno. Także powiemy get drunk, upić się, get drunk, get pregnant, zajść w ciążę, get pregnant, get addicted, uzależnić się, get addicted. Posłuchajcie innych przykładów. I am getting tired with this work. Męczę się tą pracą. I am getting tired with this work. I got so drunk at the party. Bardzo się upiłem na imprezie. I got so drunk at the party. It's getting dark. We need to get back home. Robi się ciemno. Musimy wracać do domu. It's getting dark. We need to get back home. It's sad that he has got so old. Smutne jest, że tak bardzo się zestarzał. It's sad that he has got so old. Tego typu wyrażeń możemy tworzyć przeogromną ilość w zależności od tego, co chcemy wyrazić. Posłuchajcie więc innych przykładów. Get fat, utyć, get fat. Get worried, zmartwić się, get worried. Get dirty, ubrudzić się, get dirty. Get sick, rozchorować się, get sick. Get hurt, zranić się, get hurt. Get hungry, zgłodnieć, get hungry.
Więcej wyrażeń, bo może ich być tak naprawdę przeogromna, niekończąca się ilość, znajdziecie w materiałach do tego odcinka na mojej stronie w w w kropka monika podbielska kropka p l. Będzie tam też ćwiczenie utrwalające, abyście mogli sprawdzić, czy czasownik get w swoich różnych zastosowaniach już umiecie właśnie wykorzystać. Pamiętajcie, że jest to odcinek podcastu numer sześćdziesiąt trzy. Czasownik get używany jest także z innym czasownikiem, co ma oznaczać również zmianę stanu, ale trzeba wtedy dodać jeszcze to bezpośrednio po get. Otrzymujemy wówczas wyrażenie get to. Powiemy więc get to know someone, poznać kogoś, get to know someone. Get to work, zabrać się do pracy, get to work. Get to like, polubić, get to like, polubić. Get to sleep, zasnąć. Get to sleep. Na przykład stop saying that, I have just gotten to like you. Przestań tak mówić, właśnie cię polubiłem. Stop saying that, I have just gotten to like you. Oczywiście czasownik get odmieniamy przez wszystkie czasy. I tutaj zapraszam Was do odcinków, w których omawialiśmy czasy, aby przypominać sobie od czasu do czasu ich budowę i zastosowanie i właśnie w odpowiednie czasy i konstrukcje wkładać nasz czasownik get. Teraz pozostają nam jeszcze takie utarte wyrażenia i idiomy z get oraz czasowniki frazowe, czyli, tak jak mówiłam na samym początku, czasownik i przyimek, które razem tworzą zupełnie nowe znaczenie czasownika. Często jest to zmora dla wielu uczących się. Wyrażenia, które są naprawdę bardzo często wykorzystywane z czasownikiem get, to get rid of something, pozbyć się czegoś. Get rid of something. Na przykład we have to get rid of those insects fast. Szybko musimy się pozbyć tych insektów. We have to get rid of those insects fast. Get used to doing something. Przyzwyczaić się do robienia czegoś. Get used to doing something. I quickly got used to getting up early. Szybko przyzwyczaiłem się do wczesnego wstawania. I quickly got used to getting up early. To get somebody. Zrozumieć kogoś. I don't get you. Nie rozumiem cię. I don't get you. Get going. Iść już sobie. Sorry, we have to get going. It's so late. Przepraszam, ale musimy już iść. Jest tak późno. Sorry, we have to get going. It's so late.
Bardziej potoczne wyrażenia to get lost, spadaj, get lost. Get a grip, weź się w garść, get a grip. Get a life, zajmij się prawdziwym życiem, get a life. Get on with your life, przestań się martwić i żyj dalej. Get on with your life. Teraz posłuchajcie najpopularniejszych i wybranych czasowników frazowych z czasownikiem get. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Teraz przedstawię tylko te wybrane. W ten sposób łatwiej będzie można je zapamiętać, jak nie jest ich za dużo, ale więcej znajdziecie, tak jak mówiłam, w materiałach. Pobierzcie więc je sobie ze strony w w w kropka monika podbielska kropka p l i tam znajdziecie obszerniejszą listę, jak również ćwiczenie. Get around. Przemieszczać się. Get around. How do you get around in the city? Jak przemieszczasz się w tym mieście? How do you get around in the city? Get at. Zmierzać do czegoś, sugerować. What are you getting at? Co sugerujesz? What are you getting at? Get by. Radzić sobie finansowo. Get by. We don't earn much, but somehow we get by. Nie zarabiamy dużo, ale jakoś sobie radzimy. We don't earn much, but somehow we get by. Get together. Spotkać się. Get together. When can we get together finally? Kiedy możemy się w końcu spotkać? When can we get together finally? Get up. Wstawać. Get up. I don't like getting up early. Nie lubię wcześnie wstawać. I don't like getting up early. Mam nadzieję, że nieco przybliżyłam Wam czasownik get. Prawda, że jest bardzo obszerny. Teraz możecie sobie właśnie spróbować funkcjonować w nim, używać go w tak wielu wyrażeniach i sytuacjach. Na karcie pracy znajdziecie więcej wyrażeń, tak jak już mówiłam, które, z którymi na spokojnie można się zapoznać, wracać do nich. Jest ich naprawdę bardzo dużo, ciężko je zapamiętać naraz, więc od czasu do czasu można sobie je czytać i wtedy na pewno wejdą Wam, jak to się mówi, do głowy. Pobierzcie sobie materiał, przypominam w w w kropka monika podbielska kropka p l, mam podcast, odcinek sześćdziesiąty trzeci. I wykonajcie również ćwiczenie podsumowujące, żeby się sprawdzić. Zapraszam Was na mojego Facebooka i Instagrama. I piszcie, piszcie, oceniajcie, pytajcie, lajkujcie albo i nie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Monika Podbielska.